Czy zauważyliście, że w drugiej części Dziadów Adam Mickiewicz napisał: Uroczystość ta, czyli dziady, początkiem swoim zasięga czasów pogańskich i zwała się niegdyś ucztą kozła. Większość czytelników przechodziła nad tym fragmentem bez większej refleksji. Tymczasem uczta kozła była tajemnym, ludowym, litewskim rytuałem. Jak napisano w Muzeum Domowym z tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku, każda osoba, która ośmieliłaby się niezaproszona przyjść go zobaczyć, zostałaby zabita. Mowa też o tym, że lud na kozła przynosił swoje grzechy, którymi obraził dawnych pogańskich bogów, że zabijano kozła wspólnie, a jego krew gromadzona była jako lekarstwo. Co to jednak ma wspólnego z dziadami i ucztą ze zmarłymi? W poszukiwaniu odpowiedzi na to pytanie przeszukałem starsze o całe wieki kroniki i śmiem twierdzić, że znalazłem odpowiedź. Tylko oznaczałoby to, że dziady pierwotnie były o wiele bardziej przerażającym rytuałem, niż opisał to Mickiewicz. O tym będę szczegółowo mówić już w tę sobotę, czwartego listopada na Romantykonie. Serdecznie Was zapraszam.